Witam, ja nazywam się Daniel Domaradzki, od dziecka zajmuję się pracą z umysłem, a w tym odcinku omówimy, jak medytacja zmienia Twój mózg. Zapraszam na materiał. Medytacja jest sztuką głębokiej koncentracji, której praktyka niesie za sobą szereg korzystnych zmian zachodzących w Twoim mózgu. Regularna praktyka medytacji pomaga między innymi wzmocnić pamięć, koncentrację, wydłużyć czas, przez jaki jesteś w stanie się skupić, poprawić Twoją zdolność do podejmowania decyzji pod presją i przede wszystkim zmniejszyć czas reakcji. Oprócz tego medytacja pomaga poprawić także inne funkcje poznawcze, ale o tym za chwilę. Przede wszystkim regularna praktyka medytacji stymuluje neurogenezę, czyli powstawanie nowych komórek neuronalnych w mózgu. Mówiąc po ludzku, praktykując medytację, zwyczajnie stajesz się mądrzejszy. Taka praktyka powoduje, że neurony komunikują się w Twoim mózgu ze sobą więcej i częściej, co wzmacnia ścieżki międzyneuronalne, które są dla Ciebie przydatne. Wzmacnianie pozytywnych ścieżek neuronalnych wiąże się między innymi z rozwijaniem takich zdolności jak pamięć, koncentracja, zdolność do rozwiązywania problemów, zdolność do logicznego myślenia, czy nawet kreatywność i powiązane. Pomaga to nie tylko osobom, które pracują intelektualnie, ale także ludziom, którzy są na przykład sportowcami, traderami czy przedsiębiorcami. Dodatkowo tego typu umiejętności przekładają się na każdą dziedzinę w Twoim życiu, ponieważ każdym Twoim działaniem kierują myśli. Zanim coś zrobisz, musisz wyrazić chęć zrobienia tej rzeczy poprzez sformułowanie odpowiedniej myśli w swoim mózgu. Dodatkowo prawidłowa praktyka medytacji pozwala Tobie regulować stres. W momencie, gdy stosujesz medytację relaksującą, taką jak na przykład medytacja z wizualizacją czy techniki głębokiego oddychania, to zmniejsza się poziom kortyzolu w Twoim organizmie. Kortyzol jest hormonem stresu, który kiedy jest wydzielany, powoduje, że działasz pod presją. Włącza się w Twoim ciele tak zwany tryb walki lub ucieczki. Zmniejsza to Twoją inteligencję logiczną oraz inteligencję emocjonalną i powoduje, że zaczynasz się zachowywać impulsywnie. Jakby było tego mało, to chroniczne tkwienie w negatywnych emocjach, takich jak na przykład gniew, stres czy lęk, prowadzi do nadmiernej stymulacji pewnego obszaru w mózgu zwanego ciało migdałowate. W dużym skrócie, nadmierne i zbyt częste pobudzanie tego rejonu nie jest zdrowe dla mózgu i powoduje, że tracisz swoją inteligencję i zaczynasz się zachowywać bardzo impulsywnie, wręcz zwierzęco, w obawie na przykład przed atakiem czy zostaniem zranionym. Prawidłowa praktyka medytacji pozwala zmniejszyć aktywność ciała migdałowatego i sprawić, że Twój mózg zaczyna się rozwijać W dobrym kierunku, czyli rozwija Twoją inteligencję emocjonalną, rozwija Twoją inteligencję logiczną i sprawia, że stajesz się bardziej świadomy swoich emocji, a za tym Twoja samokontrola i samodyscyplina wzrasta. W dużym skrócie, gdybym miał opisać to jednym zdaniem, powoduje to, że jesteś w stanie lepiej zrozumieć swoje emocje i uczucia oraz podejmować decyzje z chłodną głową i trzeźwym umysłem. Jest to niezwykle ważne, jeżeli jesteś przedsiębiorcą czy pracujesz na przykład w zarządzaniu. Jakikolwiek pracownik intelektualny, czy to informatyk, czy to logistyk, docenią korzyści, które płyną z praktyki medytacji. Pozwoli im to zwyczajnie lepiej wykonywać swoją pracę, ponieważ będą w stanie wykonać więcej kosztem mniejszego nakładu pracy. To znaczy będą pracować nie ciężej, a mądrzej i osiągać dzięki temu lepsze efekty. Regularna praktyka medytacji jest trochę jak trening siłowy dla Twoich mięśni. Sprawia ona, że Twój mózg staje się mądrzejszy, bardziej odporny na stres, szybciej się regeneruje z różnego rodzaju traum czy negatywnych emocji i pozwala odnaleźć w swoim życiu harmonię między duchem, sercem a racjonalnym umysłem. To wszystko zebrane do kupy pozwala Ci żyć ze sobą w zgodzie, co jednocześnie sprawia, że poziom Twojego stresu zmniejsza się jeszcze bardziej, a mniej stresu w życiu to zdrowsze życie i bardziej szczęśliwe życie. Istnieją różne rodzaje medytacji. Jedną z nich jest medytacja wglądu, zwana także medytacją vipassana. Polega ona w dużym skrócie na obserwowaniu tego, co się dzieje w Twoim ciele i wewnątrz Twojego umysłu. Pozwala to przerobić pewne traumy, wyparte emocje, doświadczenia i wspomnienia oraz lepiej zrozumieć samego siebie. Jest to znakomite narzędzie do rozwoju osobistego, duchowego oraz przede wszystkim do brnięcia w dobrym kierunku, jeżeli chodzi o pracę nad sobą. Jako ciekawostkę dodam także, że regularna praktyka medytacji reguluje również gospodarkę hormonalną Twojego organizmu. Dla przykładu, jeżeli jesteś ciągle zestresowany, to Twój autonomiczny układ nerwowy nie pracuje tak, jak powinien. W związku z tym Twój układ trawienny nie jest w stanie odpowiednio przetrawić jedzenia. Powoduje to różne problemy, od problemów ze wzdęciami po niestrawność, a nawet i niedożywienie, ponieważ jedzenie, które spożywasz, nie jest przetrawiane i absorbowane w całości. Stosując relaksacyjne techniki medytacji, jesteś w stanie uregulować gospodarkę hormonalną swojego organizmu i sprawić, że nie tylko układ trawienny, ale także inne ważne organy w Twoim ciele będą pracowały należycie. Jeżeli chciałbyś się nauczyć prawidłowo medytować, to kliknij w link znajdujący się w przypiętym komentarzu na dole. Możesz się tam zapisać na całkowicie bezpłatną lekcję medytacji i treningu mentalnego, na której poznasz trzy techniki relaksacji i radzenia sobie ze stresem. Lekcja trwa około pół godziny i jest całkowicie bezpłatna. Możesz się do niej zapisać całkowicie za darmo. Jeżeli natomiast podobał Ci się ten materiał i chciałbyś obejrzeć takich więcej, to zostaw proszę subskrypcję na moim kanale i ustaw dzwoneczek, aby pozostać na bieżąco z nowymi materiałami, które regularnie publikuję na swoim kanale YouTube. Da mi to dodatkową motywację do tworzenia jeszcze lepszych treści, ponieważ będę wiedział, że nie nagrywam tych filmów sam dla siebie. Na dzisiaj to by było na tyle. Życzę Ci udanego dnia i namaste.